Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. E, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Black Ops Cold War, tryb multiplayer. Dzisiaj mamy nietypowy e, filmik, ponieważ jest to tryb, który pojawił się na chwilę. E, dokładnie jest to tryb tylko snajperki, czyli gramy na losowej mapie tylko ze snajperek. Każdy może używać tylko snajperek, nie ma innych broni, także jest mega ciekawie. I naprawdę, mimo tego, że od dawna, dawna, dawna nie grałem snajperkami, to myślę, że jak na jeden z pierwszych meczy nawet nieźle mi poszło, także zapraszam oczywiście do komentowania, lajkowania, no i nic, miłego materiału. Może ogarnę Adiego na sobotę, żeby, żeby był wspólny streamek, jakiś duo zombie czy cokolwiek. No i w ciągu tam pewnie pięciu, siedmiu dni, czy po prostu w najbliższym czasie będzie, będę przechodzić kampanię single player tego Black Opsa. Także na pewno też będzie ciekawie. Oczywiście później to wszystko wyląduje na YouTubie, żeby nie było. Wow. Czy na dzisiejszym streamie będą już te dźwięki? Zależy od tego, czy ogarnę, wiesz? Niedługo streama będę wyłączać. A jeżeli zdążę ogarnąć do wieczora, no to będą, jeżeli nie, to nie. Kurde. Hitmarker, serio. Wyłączę streama i spróbuję je ogarnąć, ale nie wiem, czy znajdę o tym informację. Zobaczymy.
Zyskujemy przewagę.
Leżeć. Aj, jakiś inny mnie skasował. Może to się jakoś łatwo robi, więc spoko. O, odblokowałem nowego skina do operatora, super. Właśnie to był jeden ze skinów, który mi brakował, bo on był za zabójstwa ze snajpery, a ja jako tako mało grałem ze snajpery do tej pory. Ajajaj. Wow, headshot jeszcze, nice. Tam są. Dać znać na Discordzie, czy działa. No luzik, luzik. No jak nie zapomnę, to napiszę wam na Discordzie, czy działają, no. A i hitmarker. O, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Zemsta, hehe.
Wróg zabity.
Jeżeli to nie trzeba jakiegoś specjalnego, dziwnego kodowania, to myślę, że uda mi się ogarnąć te dźwięki, nie? No bo co? Nie powinno być jakieś ultra ciężkie. Możliwe, że zaim-, zaimplementowanie tych dźwięków nie jest ciężkie, ale będę miał problem ze znalezieniem tych dźwięków. <laughs> Zobaczymy.
Czas misji samolotu szpiegowskiego? pięćdziesiąt procent.
Nadlatuje wrogi samolot szpiegowski.
No zaraz na plecach będziesz miał. O, już, już są na plecach.
No w nogi strzeliłem gościowi, nie wierzę. Czemu taki pech akurat mnie spotkał? O, o, o. Ja.
Załatwiony.
No nie idzie, nie idzie jakoś z tej snajpery, za cudownie. Mogłoby być lepiej. Aj no. Patrzcie to, pewny kill. I mi go skasowali. Why? Czemu mi to robicie?
Wrogi samolot szpiegowski w sektorze.
No co jest? Okej. Wow, tu będzie ich dużo. Tu zaraz będzie jeden. Co? Jak? Poczekaj, pokażcie mi to. Aha, no scope'em mnie trafił. Dobry agent. Chyba lekki fuksik. No scope'em mnie trafił, nie? <laughs> Dobry agencior. O, kiedy go wyczaiłem, to już mnie skasował. No szkoda.
Nadlatuje wrogi samolot szpiegowski.
No. No.
Tracimy przewagę.
Jak ja go nie trafiłem? Jak? No co jest? Ahaha. Wow. Nie pokazał się tamten z tą główką, no. To była zemsta. Ciągle mnie zabijają z kolby, z łapy, to ja też. No serio?
Nadlatuje wrogi samolot zakłócający.
Ech. Kiedy już miałem w gościa wycelowane, to mi go zdjęło. Zdjęli mi go. Okej. No nie, no dawaj. Strzeliłem i gościu mnie w tej sekundzie zdjął. Co? Why? No, w końcu.
Nie żyje.
Kurczę, ja co chwilę tam byłem milimetry od zabójstwa praktycznie. Cały czas. Ole hedzik, ledwo wystawał.
Zagrożenie zne...
Sam, sam Irokez wystawał. Sam Irokezik wystawał i siadło. O!
Co jest? A, tutaj się nie da, okej. Boom. Następny. Boom.
Samolot szpiegowski gotowy do działania.
O! O, jakiś afker.
Zrzut napalmu gotowy do użycia. cztery dwa w powietrzu. Lecę w waszym kierunku.
O, za mną ktoś się zrespił. O!
Zdjęty.
O! God damn! Chyba Leito się wkurzył. Nani? A tu jest niby gościu. Gdzie on jest? O tu. O nie. Uuu, największy kill streak?
Samolot szpiegowski leci na oparach.
Ile miałem? osiem? dziewięć? Chyba mój największy kill streak to był w ogóle w tej grze. I to ze snajpery. Wow.
Wygracie to.
Spoko meczek. Może go na YouTube'a wrzucimy? Why not? Kilka killi było na pewno przyjemnych. Jakoś się to le- lekko... Oj. Ajajaj, ajaj. Nie. Osiem chyba było killi. No, to już spoko. Aj, nie zdążyłem. Właśnie to jest minus, bo ja mam teraz ustawioną walkę wręcz. Walkę wręcz mam ustawioną na X-ie, czyli jak chcę kogoś trafić z łokcia, to muszę zdjąć przycisk z gałki, czyli jak robię atak wręcz, to jakby wiecie, nie mogę nakierowywać w tym momencie, nie? O, wow. Trzech chyba było na mnie. I to jest ten minus ewentualnej takiej kontroli. Bang, wygraliśmy, nice. Pierwszy byłem u nas, o kurczę. <laughs> Super.
Zgodnie ze scenariuszem, ludzie.
I staty na plusie i pierwszy. Gościu ma diamentową czy złotą snajpę? Nie wiem już. W sumie. Bo trochę jest, jest złota, ale ma diament po boku? Nie wiem, jak w tej części wygląda diament w sumie.
Zemsta!
Także ciężko mi powiedzieć, czy to jest diamentowa czy złota. Ale ładnie, ładnie.